Agrii Polska od blisko 25 lat produkuje i wprowadza na polski rynek kwalifikowany materiał siewny cenionej na rynku marki Nasiona Dalgety. Produkcja i certyfikacja nasion odbywa się w największym w Polsce kompleksie produkcyjnym znajdującym się w Aleksandrowie Kujawskim. Oprócz produkcji na potrzeby sprzedażowe, Agrii dynamicznie rozwija również działalność dla firm zewnętrznych. Specjalizujemy się w produkcji usługowej dla wielu znaczących hodowli, których nasiona trafiają na rynki w całej Europie. Do procesów zaprawiania i pakowania zawsze podchodzimy z bardzo dużą starannością i dbałością o detale, aby należycie realizować założenia jakościowe naszych partnerów. Posiadamy nowoczesny park maszynowy o dużych wydajnościach jednostkowych, dwie linie czyszczące, stół grawitacyjny, sorter optyczny, trzy linie do zaprawiania i pakowania nasion, a także wykwalifikowaną kadrę operatorów. W produkcji nasiennej stawiamy na najwyższą jakość, która stała się wizytówką marki Nasiona Dalgety i naszym wyróżnikiem na rynku. Dział kontroli jakości starannie bada i analizuje produkowane nasiona na wszystkich etapach procesu ich powstawania. Akredytowane laboratorium nasienne daje nam możliwość samodzielnej certyfikacji materiału. Posiadamy również certyfikat ESTA. Zaawansowany technologicznie i nowoczesny sprzęt nasienny daje nam możliwość uszlachetniania nasion wielu gatunków roślin uprawnych, takich jak zboża, rzepak, kukurydza, soja, rośliny strączkowe i wiele innych. Naszym priorytetem są najwyższa jakość świadczonych usług i zaufanie naszych klientów.